Siemanko, dzień dobry, cześć i czołem. Ja nazywam się Krzysztof Rygielski i zapraszam Was na wywiad z Luną. Dokładnie ta Luna, y, która reprezentowała nas na Eurowizji w tym roku. No ja jak zwykle z samochodu, choć wywiad y, nie jest przeprowadzony w samochodzie. To taka inna y, strona <laughs> tego wywiadu, coś zupełnie innego. Wiem, że przyzwyczaiłem Was do wywiadów z samochodu, ale ten akurat w samochodzie nie mógł być zrealizowany. Luna nie miała na tyle wystarczająco czasu, żeby to zrobić. Udało nam się krótką chwilę porozmawiać, ale wejdź i zobacz. Witaj, Olu. Cześć. Miło mi.
Bardzo mi miło.
Krzysiek Rygielski z Polskiego Radia Londyn.
Cześć. <laughs>
Co wprowadzacie do Londynu?
Co sprowadza słońce piękne dzisiaj akurat, ale w ogóle sprowadza mnie muzyka tutaj, bo kończę swój album.
Kończysz swój album. I jak on będzie się nazywał album?
Jeszcze nie mogę powiedzieć.
Jeszcze nie możesz powiedzieć.
Nie, jeszcze nie mogę.
Nawet nam tutaj w radiu.
No niestety. Z całą miłością do was nie mogę jeszcze.
Ojej. Rozumiem, rozumiem, w porządku.
<laughs>
A powiedz mi, jakieś koncerty planujesz tutaj w Londynie?
W Londynie tak, planujemy właśnie trasę koncertową, która na początku będzie po Polsce, a później będzie w kilku miastach europejskich, w tym w Londynie właśnie. I to będzie początek przyszłego roku.
Koniecznie musisz dać nam znać początek przyszłego roku.
Tak, początek przyszłego roku, więc już będzie cały materiał z albumu też.
Okej. Czekamy. Czekamy koniecznie na jakieś terminy, daty. A jeżeli, jeżeli mogę zapytać, ponieważ szukałem na temat twojej osoby jakichś informacji. No i pytanie o nazwę Luna.
No już się boję. Tak.
Skąd się wzięło? Bo ja coś gdzieś usłyszałem, ale nie do końca jestem pewien, czy to prawda.
No Luna to księżyc. E, a ja...
Księżyc też.
A ja po prostu czuję od zawsze taką łączność i bliskość z księżycem i on jest bardzo dla mnie, zawsze był i jest inspirujący, e, dlatego też e, ja jako artystka moją muzyką chcę tak rozświetlać e, ludziom po prostu rzeczywistość i moją muzyką nieść dużo światła, dużo takiej jasnej energii w mroku, tak jak księżyc nam oświetla noce.
Mhm. Okej, rozumiem. E, zdecydowanie kawałki, bo były kawałki po polsku i były kawałki, są kawałki po angielsku. Jaki jest dalszy kierunek twojego działania?
W tym momencie skupiam się na materiale anglojęzycznym, też po Eurowizji, po The Tower, takim, takim torem gdzieś też idę i płyta będzie w takim stylu utrzymana w takim popowym, elektronicznym popie i to będą piosenki w języku angielskim. Natomiast w przyszłości zobaczymy.
Czyli po Eurowizji zdecydowanie kierunek angielski, tak?
Tak, po Eurowizji idę w takim kierunku.
No bardzo dobrze, zwiększamy zasięgi, działamy. Nie skup...
Działamy. Też y, chcę po prostu tym osobom, które mnie poznały podczas Eurowizji z różnych krajów, dać muzykę, którą będą mogli też y, nie tylko poczuć, ale też i zrozumieć te teksty.
Super. Olu, dziękuję Ci bardzo, że mogliśmy chwileczkę porozmawiać.
Dziękuję bardzo.
Rozumiem, że terminy są ponapinane, wszystko że tak powiem, szybko się dzieje. Ale dziękuję, że znalazłaś dwie minutki i życzę wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, dzięki wielkie.
Dziękuję. Hej, pa.
Cześć.